5 żubrów na rzepaku. A tutaj sarny biegną. Coś pięknego. Ale widoki, słońce świeci. No pięknie, delikatny wiaterek wieje. Super. Te sarny są mega. Pięknie wyglądają na żywo. Telefon wiadomo tego nie odda, no ale coś pięknego. Pobrykały sobie w stronę lasu. No do żubrów nie będę podchodził, bo nie chcę ich płoszyć.